Kolejna część. Tak będziemy Wam przez kilka dni wrzucać w formie shortsów e, relacje. Tu mamy Jelcza o numerze bocznym dwieście osiemdziesiąt pięć, używanym w rzeszowskim M Z K, już jest wycofany. Ale powiem Wam, mając prawo jazdy kategorii D, to Jelczem nie jeździłem. Przyznaję, takimi autobusami nie jeździłem, ale tu jest chyba wszystko pozamykane, bo nie dostanie się do środka. Może coś tam deskę rozdzielczą zobaczę. A tutaj w środku autobus tak wyglądał. Mniej więcej. Wiecie, taki autobus typowo miejski. Typowo miejski autobus. Jelcze już są wycofywane z pewnych względów. Pokażę Wam od zewnątrz, jak on wygląda. Piękny okaz, ale cieszę się, że udaje się go ocalić od zapomnienia. Że właśnie tutaj Łukasz i Rafał pamiętają o tego typu egzemplarzach. Także chwała im za to.